The Force of Nature. Siła natury. To definiuje firmę Cold Jet, jej klientów i pracowników. Nasi klienci i technologie sprzyjają ochronie środowiska, stosując suchy lód, który powstaje z odzyskanego dwutlenku węgla. CO2 jest nieszkodliwym, naturalnie występującym gazem potrzebnym do utrzymywania życia na Ziemi. Jako produkt uboczny procesów przemysłowych nadmiar CO2 jest zwykle uwalniany do atmosfery. Do produkcji suchego lodu CO2 jest wychwytywany, aby otrzymać drugie życie jako medium chłodzące i czyszczące. Od żywności po farmaceutyki suchy lód utrzymuje krytyczne temperatury i zmniejsza emisję zanieczyszczeń. Eliminuje konieczność stosowania rozwiązań chłodniczych, które spalają więcej paliwa i uwalniają więcej zanieczyszczeń. Czyszczenie suchym lodem pomaga firmom przemysłowym realizować cele zrównoważonego rozwoju, ograniczając zużycie czystej wody i toksycznych chemikaliów bez wytwarzania wtórnych odpadów. Bezpieczeństwo operatora jest dla nas priorytetem. Nasze przyjazne dla środowiska metody czyszczenia i chłodzenia zapewniają bezpieczeństwo personelu, eliminując środki chemiczne i powtarzalną pracę. Od 1988 roku firma Cold Jet jest innowatorem w dziedzinie technologii suchego lodu. Dzięki nowoczesnym rozwiązaniom stale zwiększamy wydajność naszych maszyn. Zaczynając od jednego zakładu z 25 pracownikami, firma Cold Jet rozrosła się do 13 oddziałów w 10 krajach. Prawie 300 pracowników firmy Cold Jet obsługuje globalną bazę ponad 20 tysięcy maszyn. To my tworzymy Cold Jet. Jesteśmy siłą natury.